Dzisiaj w ten słoneczny majowy dzień wizytujemy Politechnikę Poznańską, Wydział Mechatroniki. Wraz ze studentami będziemy rozmawiali o zastosowaniu klejów przemysłowych. Opowiemy im, jakie produkujemy, wskażemy miejsca, gdzie możemy je zastosować oraz wskażemy przyszłość, jaką widzimy w tym temacie. Kleje przemysłowe zdominowały rynek. Bardzo często zdarza się, że bez dobrego kleju nie jesteśmy w stanie wykonać dobrej naprawy. Dlatego dzisiaj pokażemy zasadę stosowania klejów, ich wytrzymałość, ich naprężenia oraz te wszystkie smaczki, o których nie wiemy, kupując na przykład samochód, gdzie zastosowany jest klej przemysłowy.